Hej, cześć się pan wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i to was w kolejnym odcinku z Phasmophobii, moi drodzy. Dzisiaj ze mną Kingslayer, z takim, kurczę, tutaj właśnie połączeniem, że tak powiem.
Tak jest.
No i co, proszę państwa, update był jakiś czas temu, hot, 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 hotfix taki, mam choineczkę w lobby. Pewnie i tak to zauważyliście, ale, ale sobie takie, o, zobaczmy choineczkę, jaka jest fajna, no proszę, nagramy.
Tak jest. <laughs> Tak.
Także no.
Zobacz prezent z fingerprintami tutaj, o.
O właśnie, kurde, widzicie, jakie fajne, bez ufałki, mamy, kurde, ufałkę w oczach.
<laughs>
Także, moi drodzy, link do innej perspektywy pana Kingslayera macie w opisie, ogólnie rzecz biorąc. Jest to pewnie w inne dni wrzucane, ale raczej wiecie, sobie jak będziecie chcieli oglądać, to i tak oglądnijcie. Także zapraszam serdecznie.
W sumie macie w poniedziałek, środę i piątek, także.
No, także widzicie, a ja to nie wiem, bo D B D wam obiecałem, także to widzicie w ogóle w innych terminach. Ale co, yy, gramy sobie na Ridgeview, domki, dwie mapy, dwie mapy, chyba że jedna dłuższa oczywiście. No i co, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oczywiście i subskrypcję i dzwoneczka, który i tak nie działa, ale możecie spróbować, może wam zadziała, kto wie.
I subskrypcja.
Także zobaczymy, czy dzisiaj Phasmo odda.
Kto nie, kto nie ryzykuje, ten nie ogląda.
Dokładnie tak. Jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, zapoznajcie się, ponieważ w sumie gierki były takie całkiem okej.
Tak. Ciekawe było.
Nie były jakieś mega tragiczne, szczególnie pierwsza. Nie będę spoilerował oczywiście, ale jak chcecie się zapoznać, to pewnie i tak już to oglądaliście, skoro oglądaliście ten odcinek, no ale to już nie wnikam. Dobra, są.
Kto wie, kto wie?
Kto wie, kto wie. Dobra, karty jak zwykle na sto procent.
O, nie ma luz. Nie.
O, fuck man. Dobra, ja pójdę zobaczyć się od razu najwyżej do tego.
Nie ma O G. Lala.
Oh man, I feel kind of disappointment.
Boję się, boję się kłuć od razu, wiesz?
Aha, jasne.
Bo ostatnio pamiętam, że kukułem i kandzior od razu był.
Tylko ty chodź wtedy na środek kuchni tej tu. O, owner. Hello there, mister. Chodź tutaj na środek tej kuchni, a ja pójdę po prostu na górę i zobaczymy. I czekaj, tak po środku się ustawię i shut the fuck up trzeba zrobić i... Dobra, are you ready?
A, biorę Laulę.
Uj.
Uwaga. E, tutaj. To jest tu.
Nie słyszałem nic. Okej, biegnę do siebie w takim razie.
Salon. Salon. Włączył światło tutaj.
Od tego typu.
Przełącznikiem.
Dwójka, no dobra, no raczej nie grydujmy, zobaczymy zaraz ufałkę od razu przyniosę. Okej, to będzie szybkie. <laughs> Lala oddała tutaj dość mocno.
No. Tutaj. <laughs> O. Rzucił widelcem.
Zostało. O kurde, ma na ciebie smaka. <laughs> O kurde.
Makosz.
Smakosz, o nie, Jeepers Creepers. Dobra, ufałka w dłoń.
No ale ty, jak ja tu stałem, jakby serce się wbiło, to...
Let's see. Jest fingerprint, jest fingerprint na tym, na bezpie-, na włączniku. Dobra, no odciski palców.
Sztos.
Okej, jest już. Pok, pok, pok.
Mm.
A czekaj, zapytam, jak cię nie ma w sumie. Where are you? Are you close? Are you friendly? How old are you? Albo nie odpowiada, albo jak...
Podejrzewam, że to będzie cały ten salon w ogóle.
Al... Poczekaj, jak ty jesteś, właśnie zobaczę z tobą, może, może z tobą. Where are you? Are you close?
O! Y, Orbik, Orbik lata.
Dobra, Spirit Boxa nie mamy, na pewno nie jest to Mimic, więc ma Banshee, Hantu, Obake. What the hell, to było szybkie bardzo. Poczekaj, projektor dam tutaj, zobaczymy. Banshee to zaraz... Okej, co jest niemożliwe? Spirit Boxa, okej. Okay. Freezing, Pismo Ducha jest niemożliwe tylko jeszcze, no dobra. Ja pójdę wtedy po ten, po mikrofon biotyczny.
No i po co ja to przyniosłem? <laughs>
To zobaczymy.
Tak jest.
Parabiotyczny.
No to jest.
Tam masz jeden projektor rozłożonej kamery.
Wezmę. A, okej, dobra, czekaj, co ja mogę wziąć? Pismo ducha jest niemożliwe. Spirit też nie.
Ja wezmę sól.
Projektor, freezing. No, kamerę wezmę, I guess, to bo tutaj smudge'a nie mogę, już mam full eku. No dobrze. Zobaczymy, zobaczymy. Czy zobaczymy zaraz panią, kurde, Banshee, chyba że to jest pan Banshee. Kevin Douglas, no okej, well. Okej, well, okej, well. A może I R L zobaczymy ten, ten. Can you speak to me? Can you sing for me? O, słyszałem stepa. I to jej.
Mm.
O, no, stepuje, stepuje fest. sześć decybeli.
Tylko że...
Nie widzę. No, o, teraz widać. Chwila, ja zanim ten, ten zużyję, to idę po świeczka. Polowanie. Dobra, świeczkę nam przyniosę. Mamy questa pobocznego, więc się przyda.
Dobra, no trzaskałem trochę fot.
Zawsze ogarnąć. A czy dobrych? No, oczywiście czarne te zdjęcia, ale widać.
No nie wiem.
<laughs>
Ale widać, no ale dobrze stepuje, dużo.
No, dobra, dobra. Good, good.
Kubkiem rzuciła.
Może E M F pięć?
No nie, taki krótki był, cichy.
Ten projektor tutaj już dajmy.
Jeszcze trzy foteczki.
Dobra. Hello, can you speak to me, please?
Spirit Box nie, writing nie, freezing jemy.
Gdzie jest jakiś aparat, żeby w razie co jakiś respić żeby.
Co ja, ja chyba ze smudge'a taktycznie już przyniosę.
No, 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 możesz przynieść właśnie, no. Kevin Douglas, can you speak to this thing into my hand?
O, o.
Can you sing for me? Otworzył drzwi. Jest E M F, czekaj, zobaczymy, może piątka rzeczywiście była. Dwójka tutaj, dobra, no ale to tutaj, tutaj otworzył, tutaj tam jeden ten projektor. Będę patrzał.
Ja smudge'uję przestrzeń, bo tak chcę.
<clears throat> Dobrze. Taki masz kaprys.
Nie, bo taki quest.
Co? Ty nie umiesz czytać, panie drogi. Podczas hunt.
Nie!
No nie zaliczyło.
Cleanse the area near the ghost using smudge stick.
A no to nie zaliczyło nam. To on jest od tego typu, ale.
Czyli go tu nie ma. Już. No ale...
What the fuck?
Przecież tu chodziłem, nie?
Yy... No ta.
Tu. Tu wszędzie?
Może tutaj on jest, może tutaj to jakoś. Tu jest hide spot od tego typu. Hello, are you here?
Kurde.
Możesz jeszcze jedno zużyć, no najwyżej, no będziemy mieli dwa, no.
No nie wiem, no. No zobaczymy. Ale dziwne.
Kevin Douglas, can you sing for me? Are you a banshee? O, you sassy baka.
No. The universe sings for me.
Okej, chyba zdmuchnął świeczkę. No tam, no jak tam, no what the hell.
No.
No jak Liseria nie wyszło, przecież to jakim cudem, co tu się dzieje?
Dobra, jeszcze raz.
Nie chodź tutaj do mnie najwyżej.
Nie.
O, teraz zaliczyło od razu. Co jest?
Czyli tutaj.
Ta, no. Nie wiem, o co chodzi trochę, ale okej.
Hmm.
Dobra, no nie wiem. Can you throw something hard?
E, czy, czy, czy ja widziałem projektor?
O, Gdzie to rzuciła?
Oj.
Nawet nie mogę znaleźć E M F-em. Fuck? Nie wiem. Mój E M F przez chwilę wykrył już ten...
Rzucił jakimś widelcem i tyle.
Nie wiem, wyparował. Hey, can you speak to me? No, rzuca, ale E M F stoi, halo. Co ty?
Ale... Hmm.
Co jest? E M F nie chce nic w ogóle?
Y, <clears throat> chyba, że to...
O.
Hmm, Han, Hantu raczej nie, no bo Freezing Tempsów nie ma.
E M F trzy. No nie, właśnie. Gdzie tu jest kolejny E M F? My nie przynieśliśmy? Chyba nie, nie? By się przydał, sobie biegnę tam. O, pro... Projektor? Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, nie jestem pewien, więc trzeba to jeszcze...
Projektor? Mi się też wcześniej zdawało, że widziałem.
Widziałem, jakby we mnie wbiegł, ale to trzeba zweryfikować i tak, bo nie chcę fake info, więc... Więc wezmę sobie pillsa przede wszystkim, bo jest cienko. A, E M F gdzieś jest drugi, ale gdzie to ja nie widziałem? Nie wiem, gdzie jest drugi E M F. U tego typu?
On masno rzuca.
No. Czekaj, widziałem ten projektor tutaj, więc...
Rękami.
Więc ten przeniosę tak bardziej... O, tak, tu ja pieprzę, dobra, milion procent, czyli Banshee, ale cicha strasznie.
Tak, projektor, no. Banshee.
Brakuje nam dwóch, trzech zdjęć, no właśnie.
Mega agresywna, zacznijmy od tego.
Dobra, pójdę po smudge'a już, bo kinda scary się zaczyna robić.
No. Yy, będziesz jej trzaskał foteckę?
No, jak się zrespi z łaski swojej, to jo, nie? Oczywiście.
Fajnie, jak ktoś... Can you step in the salt?
Okej, niech członek drużyny ucieknie podczas polowania, no, we shall see.
Gdzie jest aparat?
A gdzieś tam leży. Ja mam jeden bynajmniej, czekaj, chyba że w wanie jest kolejny, chyba że trzech nie przynieśliśmy, czekaj, tak?
No nie, ty masz jeden w wanie.
Nie. Je, nie, w wanie nie ma żadnego.
No to...
W wanie żadnego nie ma, jest czystka. A nie, jest jeden cały, okej, well, never mind.
I must be blind.
I'm legally blind. To ci wyrzucę ten z trzema tutaj i idę szybko potem pięć. Okej, pod, pod mordę ci tutaj zostawię. Siup, proszę cię bardzo.
A gada do mnie na parabiotyku, ale nie śpiewa.
Latarka, latarka masz tam, koło latarki masz, świeci na ten dosłownie aparat.
Mhm.
Ja lecę po tą piątkę.
To jest trochę późno, bo, bo ona tutaj mi łaziła. Can you step in the salt?
No, zaraz pochodzi też spokojnie. Mogę zaraz jedną salt przynieść nową, to może się skusi na nowe stepowańsko.
Can you do it just for me? Can you show your face?
To przyniosę jeszcze jedną sól, tam wyrzucałem smudge'a sobie pod twoje nogi.
Can you sing for me?
The universe sing for me. Dobra, wezmę to. Tego typu.
Szmato, bądź pokorna.
<clears throat> Hmm.
Ale przebieg!
Dobra.
To jest taki de demago to jest taki Demogorgon.
No, ona tupta. Dobra. Step in the salt, you filthy one. No, rzuca jak ćkano. Kevin Douglas, can you show yourself now?
Kevin De Bruyne.
Mhm. No teraz do piwnicy otwiera pieprzony, no.
The fuck?
Tak jak wcześniej, co się zbambuzlowałem. Kevin da... O, fuck, man.
Wiesz co?
Interakcja.
No.
Ale fingerprinty też mogą być, no to...
No, no, interakcja, <laughs> what the fuck?
Aha. Okej.
No nie wiem, o tupnął, ale to już to zdjęcie ducha, nie?
Okej.
Kevin Douglas, can you show yourself right now?
A wiemy, gdzie u góry są hiding spoty w ogóle?
Nie wiem, wiem, że jest tutaj hotspot, ale i hotspot, że projektor, projektor biegnie dziwnie jakoś, what the hell, man.
Aha. To idę sobie sprawdzić coś.
No rzuca.
Dobra, tu po prawej całkiem nie ma hiding spota, tak mówię.
Ja do góry pewnie polecę na pełnej osmacza, więc jakoś ucieknę, wylupuję go. No rzuca tym talerzem, widzę. We don't care about throwing items. Can you show your face, please, right now? Can you do it? No kurde, no tak niby agresywny, ale tak to się w ogóle nie respita.
U góry szafka na lewo od schodów.
Banshee. Biega co chwilę, projektor jest widoczny fest, naprawdę. O kurde, ty, trzysta sześćdziesiąt cup. One man, one cup. O!
<laughs>
Jak tu rzuca, ty, ciebie nie ma ona. O! Hello there, mister. Możemy uciekać. <laughs> Ale jak rzuciła na koniec tymi cupem, kurde, i talerzem, i plate'em, co tu się odpierdzieliło.
Nie, a mnie tu nie było.
I dobra, no, no się...
Dzikie, dzikie.
No zależy, czy gierka była ciekawa. Jeżeli chodzi o widoczność projektora, była ok, ale tak trochę szmata nie była pokorna i nie pokazywała się.
No taka... Taka no, zbyt nieśmiała.
No, dziesięć minut gierka, no to jeszcze jedną trzeba.
No to no, no, no obowiązkowo.
Na Willow Streetie, oczywiście.
A może jakaś faremka?
A, to może być faremka, no. To było ok, to było ok, gierka. Taka trochę przynuda, przynudna, taka ta... sto trzydzieści?
No, mamsi, bansi, no.
Czekaj, co my Bonera nie wzięliśmy?
Ja dwieście dwadzieścia dostałem.
Od tego typu? sto trzydzieści dostałem tylko, ale dlaczego zdjęcie siedemdziesiąt dolarów?
Boże, ducha nie zaznaczyłeś.
Nie, no na pewno zaznaczałem, może nie? Nie wiem, no unlucky, ale no, no cóż, no cóż. Dobra, dodam itemy, iść, aha, S, dobra. Lecimy dur. Lecimy dur.
Która mapa jest taka ta fajniejsza, gdzie nie ma tego strychu na trzecim piętrze?
Strychu nie ma na Bliss Side chyba właśnie. Chyba tak, no.
To Bliside.
Chyba, nie, nie mówię, że na pewno, więc
Bo nie, nie, nie cierpię tego ze strychem, tam, tam jest...
Eee,
To ci ginie.
jest okej. Bez tragedii.
To co, pora na Deogena.
Deo Deo. Judy Lavender.
Dawno nie było.
E M F. No easy. Mi się no, no całkiem easy. Te questy.
Sklensować easy, jak poprzednio, nie?
Ale ostatecznie siadło. Ostatecznie siadło.
No bo... Ale, ale ten jeden projektor, co widziałem, to był tak wyraźny.
Tak to jest bez strychu tam, no. No, ja to też tam widziałem fest. Lustro czyżby? O, jej, indeed. Dobra.
To lustruj.
Widzę dwa obrazy rodzinne gdzieś. Chwila. O, rzuca gdzieś, what the hell? Chwila. Jest tu gdzieś?
Eee,
Dwa obrazy rodzinne obok siebie. Takie były.
klockami jakby rzucił. Czymś drewnianym.
Ja pójdę na górę zobaczyć, bo mi się wydaje, że te dwa obrazy rodzinne są na górze.
Mi się też tak wydaje.
Obok siebie. O, albo nie? Ty miałeś E M F-a tam. Słyszałem.
Nie, mi nic nie piknęło.
No to na nagrywkę co zobaczysz sobie ty albo usłyszysz ty, what the fuck?
U mnie normalnie pi było, to nie mój, bo miałem wyłączony chyba, więc...
What the hell?
Rajfik? Mm, teleport? Mm.
No naprawdę, u mnie nic nie było przez ani...
No, to dziwne. O, dziwne, dziwne.
Przez ani milisekundę, nie?
Gdzie są te dwa... O, to to?
Przydałoby się prąd włączyć.
Właśnie... O, bonera mam, nice. I get a boner.
Trzy zdjęcia rodzinne nawet.
A nie, to jest jednak ze strychem. Well, unlucky. We gonna die together.
Trzy foty rodzinne gdzieś.
Ja się nie mam tutaj jeden taki pokój, ale czy to ten byś musiał sprawdzić w lustrze.
Dobra. Ja idę, zaraz ci powiem. Ja ci nie muszę w lustrze.
Ale nie pamiętam po prostu, czy były kółkowate, bo to są po prostu takie obrazy, jest obraz jeden duży i są trzy małe, więc nie jestem pewien, czy ja widziałem na pewno to po prostu. Ale jak widziałem to, no to najbliższe do upodobania to jest raczej to, bo no są, jest tu dużo po prostu tych obrazów, więc... Ale nie wiem, czy na pewno.
Eee, no właśnie to nie, nie, nie.
Ale pójdę zobaczyć, bo innego to tam... Wszystkie pokoje już sprawdziłem i tak trochę nic mi nie pasuje do tego. Op.
What tego typu?
Zaraz zobaczę. Otwiera na dole?
Nie mamy prądu.
Jakiś dzieciak w mundurze pieprzony, chwila.
Nie.
Jest pieprzony dzieciak w mundurze. Jakby. Chwila.
Zaraz że to jest salon.
Dzieciak. Jest tutaj! Rzucił. To jest y, koło drewna takiego, koło tego kantorka. Gdzie, a gdzie tu jest?
Aha.
Gdzie tu jest zdjęcia rodzinne aż tyle? Przecież tu nie ma w ogóle zdjęć rodzinnych.
No właśnie, nie?
No, musiał zmienić na milion procent, no. Co jak co, tutaj nie ma dwóch zdjęć rodzinnych koło siebie.
Ja to idę prąd włączyć, bo
Ja idę po E M F-a na górze, którego zostawiłem, bo myślałem, że jest to tam. <clears throat> Rzuca fest i otwiera drzwi co chwilę.
masz prąd.
Dobrze, już zapalam.
To musiał się przemieścić.
No tak, to na milion procent akurat, no. No lustro...
Event. Nie, hunt!
A, no się tak drzwi się zamknęły, dlatego się zdziwiłem tam trochę.
O.
O, jak śpiewa sobie pięknie. Najgorsze to, że ja nie mam hide spota i jak tutaj wejdzie, to raczej jestem martwy.
Ja też na strychu zdechnę, jak przyjdzie. Oj.
O, czy to tak cicho? Co jest?
Farmy to jest zawsze...
Nie chodzi, ale cicha jakaś mailing tego typu. O.
Poszła, już znikła chyba.
Kurde, ile ja psychy mam, że muszę już do pana zobaczyć, bo
Malutko. Musimy mieć...
coś jest nie tak.
No ale jak my ciągle po ciemku łazimy.
Coś jest nie tak. No ta, no niby jo, ale... O. Tu wyrzucę szybko to, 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 żeby wziąć itemy bliżej zawsze nas.
Hmm. Aha, no.
Czyli faktycznie E M F mi musiał piknąć tam.
No, piknął. dwadzieścia dziewięć.
Ale u mnie nie było słychać.
Dziwne.
Autentycznie nic.
dwadzieścia dziewięć psychy, mm, pokczamp.
No.
Wziąłem dwa pilsy, a dwa tobie zostawiłem. Dobra, idę za tym, z kamerą. Zobaczyć, co tam w trawie piszczy.
No nie ma, nie ma bata, trzeba palić światła wszędzie, no.
Oho. Mm-hmm. Dobra.
Ach.
Kuchni też zapalę, bo to... Okej.
No farmy są właśnie przez to ciężkie. Ale ta jest najcięższa.
No.
Tej nie lubię grać. <laughs> Myślałem, że to nie ma tutaj strychu, no.
O. Ja też myślałem, że nie jednak, ale nie, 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 nie gram aż tyle farm, żeby się zorientować tak w stu procentach niestety, więc... No dobra. Podałem, ale tu orbów nie widziałem na pierwszy rzut oka, ale to... Pierwszy rzut oka to sobie można. A znowu zmienił pozycję, a nie, już mnie tu nie ma. Nie zdziwiłbym się.
Ale że tutaj? Ja widziałem na, wcześniej na tym trzy, trzy foty, a tutaj...
No. No dlatego, no dlatego o tym mówię. On dzwoni teraz w kuchni, nie no, idę zobaczyć znowu nawiedzone lustro, bo się zaraz zesram ze śmiechu chyba. Co tu się actually dzieje? Czekaj. Lustro, show me. Widzę znowu, nie wiem, nie wiem, ja nie wiem. Ja pieprzę. O, gagri gagri było. Fuck.
No. Dzieci się zaśmiały.
Gdzie? Ja znowu widziałem te zdjęcia takie. Nie wiem, o co, ja nie wiem o co chodzi, ja nie wiem gdzie to jest.
The fuck?
Ale gagri... Co, twinsy jakieś czy co? Bo ja nie rozumiem. Że tutaj są, o tutaj są te zdjęcia dwa.
A w kiblu!
O, pa, gagri gagri zrzucony i kurde papier, schylił się po mydło.
No.
Pierdzielony. Wiedziałem, że to zawsze jest niebezpieczne.
Są. Orbik jest.
Orbikson Michael, no dobra. Zaznaczę póki co tego Orbiksona. Kurde, gagri gagri na nagrywce, fucking moly.
Gary Gary.
Write something on the book. Gary Gary. Shit, man. No dobra. Tego tam bardziej na środku po prostu.
Boże, dziki duch.
Can you throw something, please? Dobra, tu dam tego E M F-a.
Ale... <laughs> Wiesz, czemu nas pewnie to zbambuzlowało?
Nie wiem.
No bo co za debil wiesza obrazy w kiblu.
No, no to prawda. <laughs> Nie urażając oczywiście u ludzi, którzy mają obrazy w kiblu. <laughs> Ale no. Myślę, że to nie jest miejsce. <laughs>
Ale ducha można obrazić.
No, to prawda. Znowu mam mało psychy, co jest nie tak. Mara albo...
Can you do something?
Kurde. Orby Yurei, właśnie Yurei Mara jest możliwe, więc nie zdziwiłbym się. Biorę Spirit Boxa.
Can you open some doors?
Kadzidło.
Hunt!
Oj no.
I on się zrespił gdzieś u góry!
Co?
No!
Ja nie wiem jak wtedy.
U góry się zrespił.
Nie są twinsy, niemożliwe jak są orby, co jest? Albo kurde może Mimsztor, który udaje twinsy? Nie wiem. A Helmen.
No, autentycznie się zrespił kompletnie gdzie indziej.
Idę ze smudge'em i zobaczyć. O Boże, co tu się dzieje?
U góry. Bo ja tylko słyszę tak z daleka takie... Ja się zamknąłem i słyszę takie...
I tak, o super.
Co tu się odpieprza, no. Fajny god, guys.
O!
O, o, dobra. Wbijam, idę zasmadżować tam, zobaczymy, kurde, co gra nam powie. Zaraz.
Rzucił tu czymś. Gagri Gagri rzucił znowu.
E, projektor widziałem na milion procent. Holy Jesus, what the fuck.
Ej.
Chwila, sklęsuję. Ale pa, od razu się zaliczyło tutaj nawet. Od razu na wejściu. Cleanse się udał. A tutaj widziałem projektor małej dziewczynki Demogorgona.
Piotr, pamiętasz tego Gagri Gagri, co tu leżał?
Mhm. No narzuca nim co chwilę.
On wyparował.
A.
Nie, on wyparował, go nie ma.
A, to fajnie. Nie jest to Goryo możliwe? Nie chyba, ale widziałem.
Oj, oj, chyba też widziałem teraz projektor.
No mi się wydaje, że no, na pewno chyba, no. Na pewno chyba, niestety.
Pełnej przebieg.
Czekaj, no. Where are you? Are you close? How old are you? Are you friendly? Where are you? Dobra, to Tomek jeszcze ciebie nie będzie najwyżej, ale... Spirit Box może być freezing.
Nie wiem, to jest... To jest giga dziki duch.
No niestety to jest tak typ, że wszystko jest możliwe, więc o projektor... O, jak dziwne to było, ten projektor jest tu dziki jakiś. Wyszedłeś?
Mhm.
Czekaj, zobaczymy. Where are you? Are you here? Are you close? How old? What the fuck?
To.
Okay, zamknął tak mocno drzwi, że się zesrałem właśnie. To było dziwne, co tu się stało, ty.
Yuri?
Nie wiem, to było... Jak, jak, jak... No, o, projektor to... O, wie... O, e... Okej, projekt... <laughs> Projektor się zbugował, miałem otwar otworzyłem drzwi i po prostu w...
To wbiegł w ścianę.
<laughs> tak biegała w drzwi, tak w kółko biegła ciągle. What the fuck, ale jak drzwiami szamotnął tak potężnie. Idę po ufałkę zobaczyć, może będą odciski palców jakieś albo coś, no.
Mam ufałkę.
A, to weź sprawdź, bo on tam tknął, no. O, tupta.
Są odciski.
No to co to jest? Banshee znowu? O kurde, ty. To jest to sam odcinek, to, to jest ten sam odcinek, co Banshee była, tak? Tak, to chyba ja, bo na Ridge'u graliśmy, ty, no właśnie, what the hell.
Tak.
dwa iks Banshee nam się trafiło, ty. No dobra, ciekawie. Zdjęcie ducha jeszcze nam zostało. Dobra, wezmę smudge'a już po prostu.
Hanci, hanci, hanci.
O, to ja nie jestem w domu. Mamy mało psychy. Runman.
Fernandez.
Umarłeś?
Nie, jeszcze nie. The fuck, dwa razy Banshee.
Jesus Christ. No ty R N G naprawdę, kurde, nas kocha. Hmm. Dobra. Jeszcze hunt.
Co zrobiłem? Footstepy. Ja myślałem, że zdjęcie jej. No, nieważne.
No, chciałbyś. Dobra, po.
Dobra, jeszcze trzy zdjęcia i spylamy stąd, bo psychy to my mamy tyle, że...
A ducha nie mamy niestety. No malutko mam patrzałem niestety, więc psycha jest sitting fest.
Ja tam cały aparat wypstrykałem jak coś.
Ja mam jeden. Pięciarz.
Idę po smudge'a.
Jadi Levander, can you show yourself without attacking me, please? Can you do it? Come on. Can you turn on dirty water?
Wiesz, wiesz co? Ja chyba wezmę dwa smudge'e do ręki.
No ja mam smoczyka, bo to projektor lata jak dzika, pieprzona Demogorgon dziewczynka mała. Co za pet.
Ej, ale to... Ale, ale to jest dziwne, że ona się spiła raz u góry.
Hunt, tak czy nie?
Hunt.
A.
Y, tak.
Ja zrobiłem zdjęcie, nie, widać ją, ale dobra, pan od smudge'a, bo we have a situation.
Ej, zrobiłeś zdjęcie ducha.
The fuck?
No!
Mi się było ją widać tak mega na tym zdjęciu, więc w sumie to było skamowe trochę i mo naprawdę jest mega widoczna. Czekam do, na, na górę samą, no nie wiem, będę ją lupował na strychu, no.
Jeszcze dwa zdjęcia jakieś zrobić i spylamy.
Nie wiem, jak to działa czasami z tymi huntami. Teraz, no teraz tak rzeczywiście wprost po prostu jest widoczne, no widać, nie wiem, jak ty widzisz ogólnie, pewnie czarne, ale ja widzę no idealnie ją.
O! O, po, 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 po.
Dobra. Uciekam. Nie widzę nic, jest ciemno.
Jest klik. Masz smudge'a ci zostawiam na wejściu.
Patrzcie, widzowie, widzicie to? Jakie zdjęcie, kurde, nie wiem, czy u ciebie tak widać, ale idealnie widać ją.
U mnie widać ciemne zdjęcie.
Prawda. A, no to... A zrobię ci, kurde, screena, żeby potem na Discordzie ci pokazać po prostu, nie? Bo jest tak clean.
Dobra, dobra.
Nic nie widzę! Gdzie jestem? Nie wiem, gdzie jestem. Chwila, dobra, tu jest wyjście, okej. Hello there.
Where are you?
I'm here. I know.
Hello?
O, butelka. Mm. PogChamp.
Masz tu smudge'a tu na wejściu.
Dobrze, trzeba weź glowsticka, jak masz slota i stópki jeszcze i run away. Dobra, lights on, tylko te światło to już nic nie daje trochę niestety. O, odcisk, czekaj, o, tu jest odcisk, widzę stóp. Okej, jeszcze jeden tylko.
Faktycznie.
Ej. What the fuck?
Zegar.
Ja cię chrupia. Dobra, zrobię zdjęcia, oby interakcja, błagam. Jeszcze dyndał.
No musi być.
Dobra, okej, możemy spylać Naura. I don't give a F.
What the fuck, ale czemu tutaj?
Ja nie wiem, nie wnikam, ale to była dzika Banshee w porównaniu do tamtej akurat. Holy Jesus.
Najgorsze, że wszystko się działo, kiedy ja byłem daleko.
No.
Ty wszędzie w centrum.
Ale patrz, wszystkie boczniaki, kurde. Mamy sobie perfekt, bo są dwugwiazdkowe. Dwugwiazdkowe są na trzy prawie, więc kurde, ładnie, wszystko.
No. Perfect Investigate, ale co za pan srana w ogóle.
No. Pierwsza Banshee z gówna lepiona, a ta tutaj, no.
Fuck.
O wiele lepsza. Ładna, dzika Banshee, shit, man.
Ale to, to było aż... No.
No kurde.
Nie powiem, nie powiem.
Banshee dwieście czterdzieści cztery, no ładna gierka. No to co, moi drodzy?
No, no i to było dobre.
Kończymy tą nagrywkę w takim razie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji na kanale, a link w opisie macie do pana Kingslayera, czyli jego tam perspektyw tych gierek w innych terminach, ale się skapniecie.
A u mnie do pana Xizera.
Tak, także dziękuję wam za oglądanie. Życzę miłego wieczoru, nocy, wiadomo, o której to oglądacie, zależno. Trzymajcie się, do następnego i pa pa!
Pa, pa.